Dziennikarze, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę dziennikarze. O, jaki tłum, no ale nic dziwnego, bo to rzeczywiście wyjątkowa okazja, wyjątkowe święto. Cały czas jeszcze jesteśmy myślami tam na Stadionie Narodowym, gdzie nasza reprezentacja odniosła historyczny sukces. Wielkie święto polskiej piłki. Witam na konferencji prasowej prezesa PZPN Zbigniewa Bońka. Brawo! Witamy, witamy, dzień dobry. Witamy. Panie Zbigniewie, może zanim oddam głos, powiem parę słów, które moim zdaniem powinny, a nawet muszą paść. No, nasz awans na Mistrzostwa Europy do Francji był jak najbardziej zasłużony i po prostu nam się należał. Należał nam się po 120 latach zaborów, po tych wszystkich przegranych powstaniach, po strajkach na Wybrzeżu, po bitwie pod Cedynią. Pamiętamy ją wszyscy, kiedy polskie dzieci zostały wykorzystane jako żywe tarcze pod Cedynią, która była, jest i będzie nasza.
No, ale Lwowa to szkoda.
No Lwowa szkoda, ale nasza reprezentacja, myślę, nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa i jeszcze wszystko się może zdarzyć. Także panie prezesie, gratuluję awansu, który jest sukcesem no, całej naszej drużyny, ale przede wszystkim lidera, gwiazdy światowego formatu Roberta Lewandowskiego.
Tak.
Robert, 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 Robert!
Spokojnie, tak, oczywiście. Robert Lewandowski jest bez wątpienia, nie mam wątpliwości, najlepszym piłkarzem. No ale żeby Robert Lewandowski mógł strzelać bramki, no to ktoś musi mu co? Podawać piłki. Gdzie? Do przodu. Ktoś musi zabezpieczać co? Tyły. Tak? Także brawo dla całego zespołu.
Zespół, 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 zespół!
Dobrze, halo, halo, halo. Momencik, momencik. No ale żeby był zespół, no to musi być i co? I trener, tak?
No tak.
Trener. Mój kolega Adaś Nawałka, prawda? Zrobił kawał dobrej, niesamowitej roboty. Zrobił taką, z paru takich grajków raptem, z paru grajków drużynę poskładał. I on miał pomysł, i on miał wizję, jak ten zespół ma wyglądać. Brawo dla niego!
Trener, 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 trener!
Oczywiście, brawa dla mojego kolegi, <laughs> brawa dla mojego kolegi, tak? Adaś Nawałka, tak, no ale umówmy się, tak, no ktoś jednak tego trenera wybrał. Ktoś temu trenerowi zaufał, prawda? Ktoś miał wizję, ktoś miał pomysł, jak ten trener, jak ta drużyna i jak ten Lewandowski ma wyglądać.
No pan!
Słucham. Kto?
No pan Zbigniew Boniek!
Tak, to ja!
Boniek, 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 Nie, Boniek,
Ale trzeba też pamiętać i o tym przypomnieć, że ktoś na tego Bońka konsekwentnie od początku stawiał.
Proszę Państwa, Grzegorz Lato! Lato, lato, lato!
Ktoś ten cały PZPN uporządkował, a ktoś przyszedł na gotowe.
Tak, panie Grzegorzu, no to oczywiście wiemy, kim pan jest. Legenda, historia polskiej piłki. Ale panie Grzegorzu, bo to, przepraszam bardzo, konferencja prasowa Zbyszka Bońka.
Tak, ja już idę. Ja już jeszcze, że wzięli się za Blattera, wzięli się za Platiniego, wzięli się za Dubienieckiego. Za ciebie też się wezmą, Zbyszku.
Już! <laughs>
Boniek!
Boniek, Boniek, proszę bardzo. Pewnie dziennikarze mają masę pytań. Proszę bardzo.
Jak to się stało, że postawił pan na trenera z Polski?
To jest bardzo proste pytanie, ponieważ wiem wszystko, wiedziałem również to od początku, że selekcjonerem reprezentacji Polski może być tylko Polak. Dlaczego? Dlaczego? Bo taka jest nasza mentalność. Bo tylko polski trener w polskiej szatni będzie umiał bez fałszywego akcentu krzyknąć: chłopaki, kurwa! I w tych słowach jest wszystko. Wszystko. Jest motywacja, jest odwołanie do honoru, są prośby, jest groźba, tak, to jest plan taktyczny na całe spotkanie, to jest odwołanie do opatrzności nawet, tak. Tak, i żaden Belg, żaden Holender, żaden Niemiec, nawet spolszczony Białorusin, tak by nie umiał tego powiedzieć.
A jak to się stało, że pan postawił na polskiego trenera?
To już było, no, to już było, proszę.
Toż ja pytał o Toż ja pytał o
Halo, halo. Panie Zbigniewie, czy pan jest zazdrosny o Roberta? O jego sławę, o to, jak pięknie strzela gole, o to, że owszem, no jest genialna drużyna, ale to jednak on jest tej drużyny liderem. No, król strzelców eliminacji.
<laughs> Król strzelców eliminacji. Ja byłem królem strzelców mundialu.
Tak, wspaniała historia. Panie Grzegorzu, bardzo prosimy, bardzo prosimy, bardzo prosimy, no.
Jej honor.
Proszę bardzo, kto teraz?
Jakie było pytanie?
Zazdrość.
Czy jestem za... <laughs> Ależ nie, no oczywiście. Czy ja jestem zazdrosny o sukcesy Roberta Lewandowskiego? Oczywiście Zbigniew Boniek nie jest zazdrosny. Zbigniewa Bońka cieszy skromna rola skromnego prezesa, który, no oczywiście, no gdzieś tam też był jakimś bohaterem tych eliminacji, prawda? No bo oczywiście, no istnieje zespół z jego liderem, Zbigniewem Lewandowskim. Ale...
Robertem!
Czy tam Robertem, prawda? Po tym jak strzeliłem 5 bramek w 9 minut, prawda? Po tym jak strzeliłem 3 bramki Belgom na Camp Nou w Hiszpanii. Po tym jak rozwalam Juventusem wszystkich w Bundeslidze, tak? Po tym jak strzeliłem zwycięską bramkę w meczu Polska-Irlandia, która dała nam awans po podaniu Andrzeja Buncola.
Ale nie, ale stop, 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 stop.
No przecież...
To nie pan, no to Robert Lewandowski strzelił gola Irlandii, no. Lewandowski.
No to przepraszam. No. Bo my się czasem mylimy.
A jedziecie do Francji, na kogo chcecie trafić w grupie?
To już było! A nie, tego nie było, tego nie było, tego nie było, tego nie było.
Nie było. Tego nie było.
Na kogo chcecie trafić?
Na kogo w grupie, na kogo wszystko jedno. Na kogo w grupie wszystko jedno, absolutnie z prezesem takim jak ja nie musimy się bać nikogo.
Dlaczego jest pan na pasku u Putina? W ogóle u ruskich.
Przepraszam, nie rozumiem pytania.
No, co nie rozumiem? No, w sztabie szkoleniowym obok Nawałki siedzi jakiś Iwan. Słucham.
Oczywiście siedzi Tomek Iwan, panie, Tomek Iwan, były piłkarz, prawda, tak. No jest, są od pewnego czasu, nie ukrywam, naciski, żeby go usunąć ze sztabu. No albo żeby przynajmniej chociaż zmienił nazwisko.
Tak, zmienimy trenerowi Janowi Urbanowi też zmienimy nazwisko, bo to nie wypada.
Zmienimy. Tak.
Kochani, a teraz naprawdę cudowna, miła niespodzianka, która chyba wszystkich zaskoczy.
Ile tam tych kurczę podziękowań robisz?
No, pojawi się za chwilę człowiek, który o piłce nożnej, o polskiej reprezentacji wie wszystko, no, który jest, no, można powiedzieć, bywalcem szatni polskiej reprezentacji.
Mój kolega, mój kolega, mój kolega.
No kto to będzie? Proszę Państwa, pan prezydent Andrzej Duda.
Tak, tak.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, kibice, zawodnicy, działacze. Chciałbym powiedzieć, że jako prezydent, który od zawsze był z tą drużyną, od zawsze wierzył w tę drużynę, chciałem na ręce pana prezesa Zbigniewa Bońka złożyć serdeczne gratulacje. Zawodnikom, trenerom, działaczom i wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego awansu.
O, tak, tak, brawo, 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 brawo.
Bardzo dziękuję. Ale bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Nie ma za co.
Brawo, brawo.
Nie ma za co.
Mój kolega. Mój kolega.
Także
Wracacie.
to co? Jedziecie do Francji.
No tak, jedziemy do Francji.
Przepraszam, mógłbym tu zostać jeszcze bardzo długo, ale obowiązki mnie wzywają. Czy ja, panie prezesie, jeszcze mógłbym tylko zdjęcie z panem?
No, rzeczywiście nie ma problemu, Andrzej. <laughs> Spokojnie.
Akurat mam w pałacu miejsce, bo tam był obraz, nie ma go, nie wiem, co się stało, ale mógłbym sobie z panem powiedzieć. Dziękuję bardzo. A jeszcze chciałbym z Robertem Lewandowskim, jeśli można.
A nie, Robert pojechał. Nie ma Roberta, mój kolega, ale pojechał.
Pojechał, tak?
Jestem ja tylko.
No to, że tak powiem, szkoda.
Nie no, szkoda, no mogę być na dwóch.
Tak?
No.
Haha, no to dobra.
<laughs>
Przez twe oczy, te oczy zielone, naszalałem. Aha. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask.